No, no, jedź, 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 uda ci się, no, no. Takim to bym prawo jazdy odbierał normalnie. Tu, z- zmieścim się tu? Aj, no nie no, żeby ten się przesunął tu troszeczkę na bok, to byśmy się zmieścili, no. Aj, jedziemy dalej to. No ale gdzie się pchasz? Gdzie się pchasz? Nie widzisz, że mam pierwszeństwo? No jedź, jedź! Piździelec, no. Nie siedzieć tylko w tych telefonach, tylko miejsca szukać. Jak ktoś, to mi krzycz ta. Ale wyjść!
Co?
Pytam się, czy wyjść do ciebie, chamie.
No to chodź, dziadek.
A mnie zaraz gówniarz. Co, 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 co? No, no, poszedł mnie stąd. Szmiegnój zdenerwował tylko, no. Smarka nauczyłbym szacunku do starszych. Do dupy bym nakopał, rodzice nie nauczyli, to ja bym go podregulował. No szkurna, raz już pół kilometra od cmentarza jesteśmy.
I jak ja na obcasie dolizę?
No, no, no to mówiłem, że lepsze buty se załóż, a nie kozaki, no. Kurwa, tyłował będzie. No ty, no, no dawaj, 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 no. E, na mszę się spóźnim, no, przez takie patalajzy. O, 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 jedzie paniusia w futerku na cmentarze. No jedź, puszczam cię, no. Babom to z urzędu bym nie dawał prawa jazdy. Już widzę, jak ten kutas przed nami tam nie wiedzie, to, to, ma- to mamy to. No cholera jasna, no wiedziałem, że się da to czai, no. Dobra, jedziemy, no. Wy, wysadzam was pod cmentarzem, ja jadę do domu, no. Zadzwoń tak, jak się skończy. Cholera jasna.